Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym materiale wideo na moim kanale. No i jak widzicie po tytule, dzisiaj zrobimy sobie unboxing GoPro 12 na 2 tygodnie przed oficjalną premierą. Dowiedziałem się, że można kupić tą kamerkę już w polskich sklepach. Pojechałem, zobaczyłem, no jak widzicie mam, jest to GoPro 12, nie jest to jakiś fake, wiele osób podejrzewało po zdjęciach, że są to jakieś, wiecie, fejki, natomiast jak widzicie mam tą kamerkę. Wymieniłem sobie ją właśnie z GoPro 9, która według mnie była idealna, brakowało mi tylko kilku rzeczy, które ma 11 i 12, tak więc stwierdziłem, dobra, jest okazja, kupuję, wymieniam i przy okazji nagram dla Was jakieś materiały. Kosztowała mnie ta kamerka 2099 zł, czyli o 50 zł mniej niż DJI Action 4, no ale jest to nadal podobna półka cenowa. No i kosztuje dużo mniej niż GoPro 11 na premierę, bo z tego co się orientuję, GoPro 11 kosztowała 2699 zł, czyli dużo więcej. Oczywiście w polskich sklepach, które zawsze mają wyższą, dużo wyższą cenę niż na oficjalnej stronie GoPro. O tym sobie może jeszcze później pogadamy. No i moi drodzy, na pierwszy rzut oka, jak widzicie, GoPro zmieniło się odrobinę wizualnie. Jest to ponoć materiał z recyklingu, dlatego widać takie tutaj kropki. One tutaj wyglądają, jakby były niebieskie. No i w końcu dostaliśmy mocowanie na normalny statyw, co jest dosyć dużym plusem. Też zauważyłem, że tutaj mamy na ekraniku takie nocne ujęcie, co mogłoby sugerować, że w końcu ta kamera będzie sobie radziła w nocy. Fajnie, gdyby sobie radziła tak dobrze, jak chociażby DJI Action 4, już by był naprawdę sztos. Jeśli chodzi o informacje na pudełku, to niestety oprócz HyperSmooth 6.0 wszystko inne było w GoPro 11. Szkoda, bo nie ma tutaj żadnej ikonki, wiecie, new, która by sugerowała od razu w sklepie, że coś tam nowego jest. A jak ktoś weźmie te pudełko i 11, to zobaczy niemalże to samo. No ale tak jak tutaj mamy niemal, widzicie, wszystko identycznie ukazane jak w GoPro 11, tak tutaj niestety, gdzie mamy informację o zawartości, zniknęła nam jedna bardzo ważna rzecz. A mianowicie mamy tylko kamerkę, baterię Enduro, tą nową, która ponoć ma w przypadku najnowszej GoPro wydłużyć czas pracy na baterii o 10, 15, max 20 minut, w zależności od rozdzielczości. Śrubę, uchwyt, mocowanie, kabel USB. Czego brakuje? A jest to, moi drodzy, dokładnie to etui, które było w poprzednich częściach. Zobaczcie, ja tutaj mam drona DJI Mini 3 Pro, baterię. Często tutaj jeszcze ładowałem sobie GoPro z Media Modem, z dodatkowym obiektywem, zamykałem to. Jeszcze tutaj te baterie, które widzicie, ładowałem sobie tutaj. Tu mam jeszcze jakieś różne śrubokręty do drona i mogłem sobie to w bardzo fajny sposób przenosić. Natomiast tego niestety tutaj zabrakło, nad czym ubolewam. Natomiast no, kamerka jest nieco tańsza, więc można by było to usprawiedliwić. Być może jak kupicie na stronie GoPro, będą jakieś ciekawsze zestawy. Natomiast tutaj mamy taką po prostu wersję zwykłą. Tak wygląda góra tego pudełka. No, są to informacje, które niewiele nam mówią o nowościach kamery GoPro. Tak więc otwieramy, moi drodzy, i zobaczymy, co mamy w środku. No i jak widzicie, mamy takie małe pudełeczko, też pewnie ekologiczne, tak więc zakładam, że na pokazie GoPro nowego będzie sporo mówione o ekologii. No i mamy tutaj, jak widzicie, jakieś instrukcje. Powiem Wam, bo miałem już subskrypcję GoPro, kupując właśnie dziewiątkę na stronie gopro.com, była subskrypcja gdzieś tam za tanie pieniądze i powiem Wam, myślałem, że to będzie rzecz mi niepotrzebna, ale daje ona dostęp nam nie tylko do aplikacji GoPro, gdzie możemy sobie edytować film, jak jesteśmy amatorami, mamy chmurę, mamy też możliwość chyba dwóch wymian kamer, ale przede wszystkim dostajemy bardzo fajną zniżkę do 50% na akcesoria, dzięki czemu ja powiem Wam szczerze, jak sobie obliczyłem, ile kosztują zamienniki, a ile oryginały, to wolałem sobie kupić oryginały, bo praktycznie wychodziły tyle samo, tak więc warto się temu przyjrzeć. Ja też myślałem, że to jest niepotrzebna rzecz, a naprawdę byłem z tego zadowolony. Ja dzisiaj Wam pokażę tylko unboxing z tego względu, że kamerka do premiery praktycznie będzie nieaktywna. Jak tylko będę miał do niej dostęp, może przed premierą się uda dostać do niej dostęp jakoś, to ponagrywam Wam jakieś materiały, testy. Tutaj mamy jakieś informacje, instrukcje obsługi. Jest, jak widzicie, bateria, która ma w tym GoPro troszeczkę dłużej trzymać. Natomiast to jest ta sama bateria, która była wcześniej w GoPro 11. Po prostu kamerka ma być mniej prądożerna. Mamy tutaj takie oto mocowanie. Jest uchwyt jeden. Dobra, wyszła. <laughs> Jest śruba też. No i jest też sama kamerka. Jak widzicie, zrobiłem Wam teraz przybliżenie na kamerkę i powiem Wam, że jak zobaczyłem pierwsze zdjęcia w ogóle, które informowały, że GoPro można już w Polsce kupić, to wyglądało to beznadziejnie. Wyglądało, jakby ta kamera po prostu była z jakichś takich naprawdę słabych materiałów, a w rzeczywistości nie są to kolory białe. Te kropeczki nie są białe, tylko one są niebieskie. I wygląda troszkę ta kamera, jakby po prostu była popryskana farbą. I to naprawdę w rzeczywistości wygląda dużo, dużo lepiej niż na zdjęciach. Mamy inny włącznik. Ja Wam tutaj też będę pewnie porównywał do tutaj swojej dziewiątki, ale jest leciutka ta kamera, no bo też baterii nie ma. Mamy inny włącznik. Tutaj wygląda niemalże identycznie jak poprzednia. W końcu mocowanie na statyw, co mi się podoba. Oczywiście uchwyt jest tutaj, jak możecie zauważyć, taki sam jak w poprzednich częściach. Bardzo dużo przecieków zawsze pokazuje, że nowe GoPro ma mieć ekran na całości, jednocalową matrycę, natomiast jak widzicie, w rzeczywistości wygląda to identycznie jak w poprzednim modelu. Mamy tutaj obiektyw. No jak ktoś miał od GoPro 10 do 11, to Te kamerki wyglądały identycznie, bo dziewiątka jeszcze tutaj miała, jak widzicie, białe napisy GoPro. Tutaj tak samo, natomiast tu mamy już niebieskie. No i tak, takie mamy oto otwarcie. Nie wiem, odnoszę wrażenie, że dużo ciężej było to otworzyć niż w poprzednich modelach i może to zwiastuje, że ta kamera będzie w końcu faktycznie wodoodporna, bo słyszałem o wielu przypadkach, że kamera niestety bez obudowy potrafiła po prostu przestać działać, bo gdzieś tam się woda dostała. Tutaj było to naprawdę ciężko zdemontować. Mój pierwszy kontakt w ogóle z baterią tą nową, bo ja używam tych niebieskich, jeszcze kupowałem dziewiątkę, to nie było, a dziewiątka była na tyle dobra, że nie wymieniałem na dziesiątkę ani na jedenastkę. Tak to wygląda. Kurczę, powiem Wam, że po przejściu z GoPro 9, które jest mulasty, jeśli chodzi o dotyk, na 12 jest rewelacja. Jest rewelacja, naprawdę. No i jak widzicie, nawet jeśli chciałem się połączyć z GoPro, to w aplikacji na ten moment nie ma dwunastki. No siłą rzeczy nie było jeszcze premiery, tak więc nie ma sensu też kupować za bardzo na ten moment tej kamerki, bo i tak nic do premiery pewnie nie zrobicie. Jak odblokują mi tą opcję na kilka dni przed premierą lub w dniu premiery, biorę się za konkretne testy, więc jeśli macie jakieś pytania, coś chcielibyście, żebym sprawdził, ja od razu mówię, nie jestem fanboyem GoPro, miałem kamerki DJI, miałem GoPro, jak GoPro zawodziło, to przechodziłem na DJI, potem znowu przechodziłem na GoPro, tak więc postaram się naprawdę dla Was zrobić rzetelny test, bez tutaj owijania w bawełnę. Sprawdzimy sobie tą kamerkę naprawdę w ekstremalnych warunkach, a nie jakąś jazdę po mieście 5 km na godzinę, bo ta kamerka nie do tego służy. No kamerka oczywiście jest tych samych rozmiarów co modele poprzednie, czyli 11, 10, 9, tak więc wszystkie te akcesoria powinny pasować. Tak więc Media Mode pasuje, jak macie to. Jest to na pewno rzecz, która cieszy, jak przechodzicie sobie na nowsze modele. Mam tu też, jak widzicie, 50-50. Jest to taka specjalna obudowa do nagrywania materiałów z podwodnych przygód. No i też, jak widzicie, bez problemu to pasuje, czyli no, potwierdza się to, że wszystkie akcesoria będą pasowały. Ja wiem, że to jest taka rzecz, wiecie, dla wielu osób, szczególnie tam fanów GoPro, oczywista, natomiast chciałem to sprawdzić, chciałem Wam to pokazać, że autentycznie wszystko będzie pasowało. Tak więc, moi drodzy, pomału sobie będziemy kończyli ten materiał. Jak widzicie, GoPro 12, oprócz tego tutaj gwintu montowanego, troszeczkę innego tutaj wyglądu, niewiele, przynajmniej w teorii, różni się od jedenastki. Jak tylko będę miał możliwość nagrywania, oczywiście biorę się za testy, bo pewnie z nich wyniknie dużo więcej zmian. Specyfika mówi, że tych zmian nie ma wiele, natomiast w rzeczywistości może się okazać, że naprawdę w nocy na przykład będzie ta kamerka lepiej działała, że się nie będzie przegrzewać, że bateria będzie dłużej trzymała. To będą rzeczy, które się będą różniły od jedenastki, no ale w unboxingu siłą rzeczy Wam tego nie mogłem pokazać. Na pewno Wstrzymajcie się z zakupem do premiery. Tak jak Wam mówiłem, wielu youtuberów, którzy nagrywają materiały sponsorowane jakichś sklepów, polecają ten sklep, który im dał kamerkę za friko. To jest oczywiste, że nie będą Wam mówić o tym, że na stronie gopro.com można ją kupić taniej. Druga sprawa. Możecie kupować sobie akcesoria do GoPro. Takie moje porady, bo <laughs> mówię, tych kamerek miałem sporo i sporo z tymi kamerkami przeżyłem i podzielę się takimi radami z Wami na koniec. Kupujcie sobie co chcecie, jeśli chodzi o akcesoria nieoryginalne, natomiast kupujcie oryginalne baterie. Ja już ze swoim kumplem naprawdę przetestowałem zamienniki, oryginały i te zamienniki nie dość, że dużo krócej trzymały na baterii, to też często właśnie były powodem tego, że kamerka się wieszała, że kamerka robi jakieś problemy. Jeśli chodzi o problemy z kamerkami GoPro, to też znaczenie ponoć ma to, czy robimy update'y przez aplikację w telefonie, czy przez komputer. Czytałem na forum GoPro kiedyś, jak pracownik jeden wypowiadał się na temat właśnie update'u z poziomu telefonu i mówił, że czasami jest tak, że pliki gdzieś tam się zapodzieją i po prostu jest problem. Tak więc jeśli nie chcecie, żeby Wam się kamerka wieszała, to oryginalne baterie, a jeśli kamerka nadal będzie Wam się wieszała, przegrzewała, na gwarancję albo zwrot kasy i kupujcie DJI, jak to nie będzie działało, bo no nie powinno być problemów z przegrzewaniem się sprzętu i zawieszaniem. Słuchajcie, ja mam tą kamerkę GoPro naprawdę wiele lat. Ja ją kupiłem na premierę, więc ona ma już 3 lata. I ona działa idealnie, nigdy mi się nie zawiesiła, a naprawdę sporo tą kamerką nagrywam. I nie tylko gdzieś tam przy dużych prędkościach, jak się na rowerze jeździ, czy na motocyklu, ale nagrywałem też na plaży przy naprawdę 40-stopniowym upale. Nagrywałem nawet timelapsa, gdzie kamerka była na kamieniu przez bardzo długi czas w dużej temperaturze. Byłem na nartach z tą kamerką i nic się z GoPro 9 nie działo, tylko przestrzegałem tych zasad. Oryginalna bateria i update'y przez PC-ta. Tak więc, moi drodzy, spodziewajcie się w okolicach premiery jakiegoś testu tej kamerki, jak będę miał wszystko odblokowane. Porównamy sobie na pewno do dziewiątki, tutaj jak ona wypada, bo taką kamerkę posiadam i będę mógł coś powiedzieć, a mam z nią spore doświadczenie trzyletnie. No i pewnie po pół roku też nagram Wam jakiś materiał, więc warto subskrybować kanał. Wybieram się niedługo do Afryki, tak więc zobaczymy, czy ta kamera się w takich warunkach przegrzeje. Ale to mówię, to będzie jakiś taki kolejny film po pół roku, po 3 miesiącach użytkowania tej kamerki, bo wiecie, w teście, w recenzji, po 2 tygodniach testowania, czy nawet mniej często, jak to recenzenci robią, niewiele o kamerce można powiedzieć, tylko teoria praktycznie. Potem wszystko wychodzi w trakcie. To by było tyle. Macie pytania, walcie śmiało, dajcie znać, jak Wam się ta kamerka podoba, czy liczyliście na jakieś większe zmiany. Tylko tak jak mówię, pamiętajcie, to jest unboxing. Tutaj mogę Wam tylko pokazać teorię. W praktyce może ta kamerka dużo lepiej wypaść. Tak więc na teraz, moi drodzy, to by było tyle. Mam nadzieję, że zostawicie chociaż łapkę w górę, jeśli Wam się materiał spodobał. Trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Cześć!